Chryste Panie. Powiem tak, po obejrzeniu drugiego sezonu już naprawdę miałem dosyć tego. Jak Hasbro tak po prostu po macoszemu, albo raczej na odwal się zrobiło trylogię Wojny o Cybertron. Jednakże trzecia część wydaje się być w końcu czymś o wiele bardziej interesującym niż druga część Wojny o Cybertron, ponieważ pierwsza pokazywała początek konfliktu i zmagania wojenne między Autobotami a Decepticonami i poniekąd częściową zmianę poglądów obydwu bohaterów. Natomiast w trzeciej części mamy kulminację tego wszystkiego. I co prawda jest tam troszeczkę zamieszania, ale o dziwo w końcu w trzeciej części Transformers Królestwo udaje im się to wszystko zgromadzić w jednym miejscu. Zapraszam Was na moje omówienie spoilerowe i końcową ocenę Transformers Kingdoms. Zacznijmy od tego, że kiedy pojawił się Galvatron w drugiej części, zapaliła mi się lampka i coś poszło nie tak. Mogliśmy jeszcze wtedy zobaczyć sylwetkę Unicrona, czyli tak zwanego pożeracza planet, niszczyciela światów. W Transformers Prime był znany głównie z tego, że generalnie jego jądro, w sensie jego serce, było sercem całej Ziemi i to był dość bardzo dziwny, ale za to dość ciekawy koncept. No i jeszcze sam mroczny Energon, który bądź co bądź jest, znaczy był w Transformers Prime krwią samego Unicrona. No ale dobra, nie będziemy po prostu o nim mówić. Po prostu moje spekulacje dam na samym końcu, także zacznijmy od początku, jak to się wszystko zaczyna. Zarówno boty, jak i kony rozbijają się na prehistorycznej ziemi. Wiecie, takie dość standardowe, bo okazuje się, że Wszechiskra właśnie znajduje się tutaj. Rozbiła się na jeszcze niezamieszkanej przez ludzi planecie. I tutaj dochodzimy do bardzo ciekawego momentu. Ponieważ w zabawkach mogliśmy zobaczyć jeszcze drogich bohaterów z Beast Wars, czyli Maksymale i Predacony. I o dziwo, mogę powiedzieć wam tak, kiedy udało mi się w końcu ich zobaczyć, byłem doprawdy zachwycony, ponieważ powiem szczerze, pomimo tego, że sama animacja Beast Warsów za bardzo się dobrze nie zestarzała, to jednak bardzo przyjemnie mi się oglądało rozmowę Primala z Prime'em oraz to, jak <laughs> początkowo po prostu Maksymale próbują ograbić wszystkie Autoboty z dóbr, które znajdują się na Arce.
I tak jak było we wcześniejszych Beast Warsach, Primal i jego załoga pochodzą z przyszłości, tak samo jak Predacony. Tu w ogóle zaczyna się już totalny miszmasz. Okazuje się, że Megatron spotkał, o ironio, drugiego Megatrona. Tylko że chodzi mi o tego, który zamienia się w Tyranozaura. Jest to też, a raczej była jedna z moich ulubionych postaci w samych Beast Warsach. To jest po prostu legenda. Mm, yes! No niestety on tę kwestię mówi tylko raz. Niestety muszę was jeszcze zmartwić, że ten drugi Megatron jest po prostu sprowadzony do roli simpa tego pierwszego, naszego. Co prawda nie gra tego drugiego Megatrona ten sam aktor, ale poniekąd... No dobra, no humor tego drugiego Megatrona nie został jakby zachowany, no ale poniekąd charakter jednak się zgadza. Po rozmowie z Maksymalami nasi bohaterowie wyruszają w stronę Wszechiskry, aby móc zdążyć przed Megatronem. Niestety, nasz drogi Mex posiada znaczną przewagę, ponieważ Megatron z przyszłości, czyli ten, który zamienia się w dinozaura, wyjaśnijmy sobie to już. A może po prostu będę mówić na niego Megatron dwa, żebyście się nie pomylili. Więc Megatron dwa razem z ekipą, czyli z Black Arachną i Dinobotem, wykradli z archiwum tak zwany Złoty Dysk. W Beast Warsach on też miał bardzo istotną rolę, ponieważ Złoty Dysk zawiera zapis przyszłości, wydarzeń, które mają się stać i które się stały wcześniej. Czyli w starych Beast Warsach było to tak zrobione, że Złoty Dysk pokazywał, kiedy Autoboty i Decepticony się przebudziły na Ziemi i współpracowały z ludźmi. Natomiast tutaj Złoty Dysk pełni rolę dziennika samego Megatrona. Tutaj, na tym złotym dysku jest opisane wszystko, co przeżył nasz pierwszy Megatron, czyli przywódca Decepticonów. Wyruszając na niebezpieczną misję, której stawka jest los całego Cybertronu przeszłego i przyszłego, udaje się jednak znaleźć Wszechiskrę. Co prawda, niestety niektórzy bohaterowie musieli poświęcić życie, jak na przykład Dinobot, ale w sumie akurat to pasuje do jego charakteru, ponieważ Dinobot jest z reguły honorowym wojownikiem i zawsze wolał zginąć jako wolny bot, jako bot, który bronił swoich przekonań. Co prawda w pierwszych Beast Warsach, w sensie inaczej, w serialu trzy D Dinobot później dołączył do Maksymali. No oczywiście zginął w obronie pierwszych ludzi, albo raczej nie pierwszych ludzi, tylko Australopiteków? Coś takiego? Nie pamiętam, czy dokładnie tak się nazywał ten podgatunek. W każdym bądź razie on zginął, niszcząc złoty dysk i przy okazji zginął w ramach swoich przekonań. Tutaj jest tak samo. Okazuje się, że Wszechiskra nie może długo przybywać poza Cybertronem, ponieważ sama planeta i Wszechiskra są ze sobą połączone. Wszechiskra jest sercem całego stworzenia na Cybertronie. Bez niej nie można w ogóle tworzyć nowych botów. W sensie... I tutaj jest troszeczkę mały błąd. Bo w uniwersum, w sensie w przyszłości, z której pochodzi Primal i Megatron dwa, Wszechiskra nie istnieje, a jednak oni powstali, ale mi się po prostu wydaje, że na ten moment po prostu Cybertron umierał. W sensie on już zaczynał dogorywać i nie było żadnej szansy na to, aby w ogóle poprawić tą sytuację. I ze zgliszczy wojny narodziły się po prostu dwa nowe gatunki, czyli Maksymale i Predakony. Kontynuując wątek. Po odnalezieniu Wszechiskry, Starscream jeszcze przed tym sam próbuje odczytać złoty dysk. Black Arachnia podstępem użyła krwi Megatrona do odczytania złotego dysku. Starscream odczytał resztę i okazało się, sam się dowiedział, oczywiście ja to już wiedziałem, że Megatron je, stanie się Galvatronem i stanie się niewolnikiem samego niszczyciela światów, czyli Unicrona. W sumie to było całkiem fajne, jak się okazuje, że Starscream po prostu oszalał i dostał chyzia. <laughs> Kiedy Optimus zdał sobie sprawę, że jednak jego decyzje były tak złe, że będzie musiał poświęcić wszystko, aby uratować swoją planetę, razem z resztką Autobotów polecieli z powrotem na Cybertron. Oczywiście Megatron i Megatron dwa polecieli za nimi. Niestety zastali oni zamrożone pustkowie. Wiele Autobotów i Konów na ten moment po prostu było nieaktywne. Niepotrzebna wojna, albo raczej ja to po prostu nazywam wojną dwóch dzieciaczków. <laughs> No bo bądź co bądź, to generalnie oni dwaj poprowadzili tę wojnę. A Optimus swoją decyzją też jednak spowodował śmierć wielu milionów botów. Oczywiście Megatron później sam próbował jakoś odtworzyć to wszystko na swoje podobieństwo, ale no nie oszukujmy się, Megatron chciał to zrobić za wszelką cenę. Chciał to zrobić za cenę też życia własnych żołnierzy. A Optimus? No, Próbował temu zapobiec, ale niestety skutki jego działań też były katastrofalne, ponieważ nie dość, że Optimus pozbawił cały Cybertron życiowej energii, to na dodatek ci, którzy zostali na Cybertronie, musieli walczyć o jego sprawę, a i tak oni wiedzieli, że on prędko nie wróci, a mimo tego w to wierzyli, tak samo jak Decepticony. No i stało się tak, że oddział Elite One został po prostu zniszczony. Tak samo jak kony, które zostały na Cybertronie. I tu dochodzimy do ostatecznej walki. Do akcji wkracza właśnie Galvatron z przyszłości i Nemesis Prime. Galvatron i Nemesis Prime byli skutkami tego, że Unicron po prostu dorwał ich po śmierci i dzięki swojej mocy zrekonstruował ich. Przez co Galvatron i Nemesis Prime próbują odebrać Wszechiskrę tylko po to, aby móc naprawić swoją linię czasu. Ponieważ kiedy Optimusowi udałoby się z powrotem wszczepić Wszechiskrę, to jego linia czasu byłaby naprawiona. Ale okazuje się, że linia czasu, z której pochodzą Primal, Megatron dwa, Nemesis Prime i Galvatron, byłaby dokładnie taka sama. Więc tutaj już podchodzimy do sprawy jako multiversum. Na szczęście po wielu bitwach, zmaganiach, ofiarach udaje się w końcu połączyć Wszechiskrę z Cybertronem. I z powrotem planeta zaczyna odżywać. Oczywiście ze współpracy z Decepticonami. Poniekąd udało się przekonać naszego Megatrona do tego, aby dołączył do wspólnej sprawy o wspólny dom. Jednak po zgliszczach wojny, no nie do końca się pogodzili. Wyszło po prostu coś takiego, według mnie zakończenie było ok. Znaczy inaczej. Mm, nie podali sobie rączek, nie stali się przyjaciółmi, ale po prostu każdy już poszedł w swoją stronę. Decepticony razem z Predaconami poszli w siną dal, a Autoboty prawdopodobnie razem z Maksymalami zaczną odbudowywać Iacon i stworzyć nowy, wspólny dom. Dobra, to część spoilerowa mamy za sobą. To teraz zrobimy sobie małą ocenę. Sam trzeci sezon nie był właśnie taki zły. Co prawda wszystkie wątki wcześniejsze i tak nie zostały wyjaśnione, ale udało się wyjaśnić te najważniejsze. Skąd wziął się Nemesis Prime, między innymi, ponieważ okazało się, że też jest sługą Unicrona, Galvatron to było wiadome, jeżeli ktoś oglądał wcześniejsze Transformers, no to przecież wie, że Galvatron to przecież był przemieniony przez <laughs> Megatrona i generalnie stał się jego sługusem. Sama animacja po prostu i tak nie porywa, ponieważ jest taka sama jak w pierwszym i drugim sezonie. Wydarzenia zostały tam przedstawione w miarę ok.
Jak dla mnie, jeżeli chodzi o fabułę, nie można było się jakoś przyczepić, ponieważ tu udało im się w miarę dobrze to wszystko sklecić do kupy. A, i przy okazji samo to show ratuje między innymi obecność Maksymali, ponieważ to bardzo urozmaiciło sam wątek. Spotkanie dwóch Prime'ów to jest, było jedno z fajniejszych, przepraszam, nie Prime'ów, tfu, spotkanie Primala i Prime'a było jednym z najlepszych momentów całego tego serialu. A, no i przy okazji jeszcze kłótnia dwóch Megatronów, w której jeden, ten nasz, mówi drugiemu, żeby nie nazywał się Megatron, bo to jest jego zaszczyt. <laughs> Przez to ten drugi już był tak na niego wkurzony, że chyba gdybym to był ja, to wziąłbym tę swoją dinozaurzą szczękę i po prostu wbił ją w jego łeb, a potem mu ją urwał. <laughs> To było akurat bardzo fajne. Więc jeżeli chodzi o mnie, to samo to show nie jest może jakieś wybitne, ale na pewno <laughs> lepsze niż drugi sezon. Także mogę to ocenić jako no sześć na dziesięć. Nie pamiętam, ile ja wtedy dałem drugiemu sezonowi, ale sześć na dziesięć to jest i tak na wyrost. Także dałem temu szansę i mogę powiedzieć, że Transformers Kingdoms jest według mnie lepszą częścią niż drugi sezon, a może nawet i pierwszy. Także i z tego co wychodzi, to nawet może nie być koniec. Unicron może powrócić. Mam nadzieję, moi drodzy, że spodobało wam się moje omówienie spoilerowe razem z oceną. Jeżeli będziecie chcieli, zostawcie łapkę w górę oraz komentarz. I przy okazji zapraszam na naszego Discorda, będziecie wtedy wiedzieć, co dzieje się na bieżąco, między innymi na kanale, ponieważ na YouTubie niestety nie działają wszystkie powiadomienia. Także do zobaczenia wszystkim i widzimy się w kolejnych odcinkach. Bye!